Czy chcesz cieszyć się doskonałą rozrywką bez dodatkowych opłat? Mamy dla Ciebie wyjątkową ofertę. Stowarzyszenie Telewizji Kablowej Centrum w Zgierzu oferuje 4 miesiące telewizji całkowicie za darmo. Nie płacisz ani złotówki przez pierwsze 4 miesiące. Serdecznie zapraszamy do podpisywania umów. Wystarczy podpisać umowę na 24 miesiące, a telewizja trafi prosto do Twojego domu. Szczegóły oferty dostępne w biurze obsługi klienta przy ulicy Lechonia 2 w Zgierzu. Zapraszamy.
Wesprzyj Stowarzyszenie Telewizji Kablowej Centrum. Od 36 lat dostarczamy mieszkańcom Zgierza informacje i relacje z najważniejszych wydarzeń. Chcemy nadal rozwijać naszą telewizję, nadawać więcej na żywo i tworzyć jeszcze lepsze programy dla Was. Dziękujemy za każdą wpłatę i wsparcie. Razem tworzymy lokalne media.
Dzień dobry, Marcin Kowalczyk. Mamy 7 marca, zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego. Najlepsze scenariusze dla obrazów fotograficznych powstają na obrzeżach wydarzeń i podczas czułej obserwacji siebie i innych. Tak o swoich inspiracjach mówi Dominika Pawełczyk, której pracę można teraz oglądać w Starym Młynie. Niedawno gościliśmy na wernisażu fotografii Dominiki Pawełczyk, obrazy bliskoznaczne. Wydarzenie to zostało włączone w obchody Zgierskiego Tygodnia Kobiet 2025. Dominika Pawełczyk to artystka o wszechstronnych zainteresowaniach. Realizuje się jako krytyczka sztuki, kuratorka wystaw, projektantka graficzna oraz konceptualna. Jest absolwentką Uniwersytetu Łódzkiego, gdzie ukończyła specjalizację z krytyki artystycznej i upowszechniania sztuki na Wydziale Filozoficzno-Historycznym. Twórczość artystki w dziedzinie fotografii była prezentowana zarówno w Polsce, jak i za granicą na wystawach zbiorowych tematycznych. Natomiast ta w Zgierskiej Galerii Sztuki jest pierwszą indywidualną wystawą artystki.
Interesuje mnie fotografia inscenizowana, czyli każdy projekt rozpoczynam od znalezienia jakiegoś twórczego produktu, jakiegoś przedmiotu.
który z kolei sfotografowany w jakiś nieoczywisty sposób. Niektórzy myślą, że to są fotomontaże albo AI. Nie, wszystko wykonuję jakby sama.
Obrazy bliskoznaczne to kameralna wystawa, która przedstawia wybrane fotografie z kilku serii prac artystki. Dominika Pawełczyk w swoich dziełach bada codzienność wplecioną w nietypowe kompozycje. Jej realizacje są pełne aluzji, które mogą zmusić widza do oderwania się od automatycznego odbioru zjawisk wizualnych i ożywić wyobraźnię poprzez skojarzenia. Największą inspiracją artystki są jej życiowe doświadczenia oraz refleksje nad otaczającym ją światem.
Inspiruje mnie to, co zasłyszałam, sytuacja, nie wiem, polityczna, która teraz rozgrywa się na Ukrainie. Interesuje mnie to, co dotyka mnie i moich bliskich, różne emocje z tym związane. Także tematy właściwie to jest nasza codzienność.
Fotografia dla Dominiki Pawełczyk to nie tylko pasja, ale także sposób na dialog ze sobą i z innymi. Jako potężne medium wyrazu i komunikacji pozwala na nieograniczoną różnorodność interpretacji oraz działań. Wystawa Obrazy bliskoznaczne to zaproszenie do odkrycia części jej osobistego świata. Ekspozycja ta będzie czynna do zwiedzania do 23 marca w godzinach 9-20 od poniedziałku do piątku, a także w weekendy, w czasie pracy oraz wydarzeń organizowanych w Starym Młynie. W minioną niedzielę w Parku Miejskim odbyła się piąta lokalna edycja Biegu Pamięci Żołnierzy Wyklętych Tropem Wilczym. Ponad 100 uczestników wzięło udział w tym wyjątkowym wydarzeniu, aby oddać hołd bohaterom polskiego podziemia niepodległościowego.
Dwa dystanse do wyboru, 1963 metry oraz 5 km i jeden wspólny cel – oddać hołd żołnierzom wyklętym. To właśnie dlatego co roku biegacze gromadzą się w parkach i na stadionach w całej Polsce. W Zgierzu impreza odbyła się już po raz piąty. Jak podkreślają organizatorzy, to nie tylko rywalizacja sportowa, ale przede wszystkim wyraz pamięci o tych, którzy walczyli o wolną Polskę.
My z tej okazji w naszym mieście organizujemy właśnie bieg pamięci, aby uczcić żołnierzy niezłomnych, którzy po zakończeniu II wojny światowej nadal nie mogli się pogodzić z tym, że zostaliśmy w strefie wpływów sowieckich, więc walczyli dalej. Byli to ludzie, którzy mieli bardzo tragiczną historię swojego życia i nie do końca mogli się potem w tej rzeczywistości postsowieckiej odnaleźć i walczyli o wolną Polskę, licząc na to, że Zachód przyjdzie z pomocą. No niestety tak się nie stało. I my od kilku lat już, aby uczcić pamięć o nich, organizujemy w Parku Miejskim właśnie bieg Żołnierzy Wyklętych.
W zawodach wzięło udział ponad 100 osób. Organizatorzy przygotowali 120 pakietów startowych, z czego większość została rozdysponowana. Trasa prowadziła wokół stawu, a atmosfera była pełna sportowego ducha i patriotyzmu. Wielu biegaczy podkreślało, że udział w wydarzeniu to dla nich nie tylko forma aktywności fizycznej, ale przede wszystkim okazja do oddania hołdu bohaterom narodowym. Bieg Tropem Wilczym to największy na świecie bieg pamięci. Jego idea co roku łączy tysiące osób w całej Polsce, także poza granicami.
W Zgierzu tradycja ta jest już dobrze zakorzeniona i jak podkreślają organizatorzy, na pewno będzie kontynuowana.
Liceum Ogólnokształcące imienia Romualda Traugutta w Zgierzu otrzymało 678 tysięcy złotych z funduszy europejskich na dodatkowe zajęcia, szkolenia dla nauczycieli i nowoczesne wyposażenie.
Liceum Ogólnokształcące imienia Romualda Traugutta w Zgierzu otrzymało 678 tysięcy złotych z funduszy europejskich na rozwój edukacji. Pieniądze zostaną przeznaczone na dodatkowe zajęcia pozalekcyjne dla 250 uczniów, w tym wsparcie przed maturą i terapię młodzieży.
Będzie realizowało zajęcia pozalekcyjne z zakresu matematyki, z zakresu języka angielskiego, chemii, biologii, geografii oraz historii i kultury, ale również wyliczona jest w to terapia dla młodzieży. Są to zajęcia wszystko wspierające, przygotowujące do matury.
Kolejna część projektu to szkolenia dla nauczycieli z nowoczesnych technologii i edukacji na temat tolerancji. Szkoła zyska też nowoczesną pracownię komputerową, doposażone laboratorium biologiczne oraz nową pracownię językową.
Jedna cała pracownia komputerowa będzie doposażona w ramach tego projektu. Ja jako chemik to się cieszę, ponieważ dostaliśmy również dofinansowanie na laboratorium Empirius. No to już takie laboratorium, no to wiem, że właśnie jak nasza młodzież chodziła na Uniwersytet Medyczny w Łodzi, to był tam wykorzystywany na przykład w anatomikum, w zakresie anatomii i też będzie u nas na lekcjach biologii z cyklu Budowa Człowieka wykorzystany. I trzecie wsparcie w tym projekcie z wyposażenia to będzie wyposażenie od zera pracowni językowej.
Projekt potrwa do końca 2026 roku, a jego realizacja już się rozpoczęła. Dzięki dofinansowaniu uczniowie biorą udział w zajęciach, nauczyciele szkolą się, a szkoła zyskuje nowoczesne wyposażenie.
Ściśle tajne to tytuł najnowszej książki Magdaleny Winnickiej, z którą przedpremierowo pojawiło się w naszym mieście podczas Zgierskiego Tygodnia Kobiet. W Zgierzu trwa niezwykłe wydarzenie Zgierski Tydzień Kobiet 2025. W jego ramach miało miejsce spotkanie z wyjątkową autorką Magdaleną Winnicką. Promocja jej najnowszej książki Ściśle Tajne ruszyła właśnie z naszego miasta. Zgierz stał się miejscem, gdzie autorka rozpoczęła swoje promocyjne tournée. Jak sama mówi, jest to dla niej wyjątkowe przeżycie, kiedy po raz pierwszy zabiera ze sobą nową książkę na przedpremierowe spotkanie.
Jest to takie połączenie romansu, komedii, akcji. 12 marzec Premiera. Ja bym mogła o tej książce mówić dniami i nocami. Jest to moja najlepsza książka, dlatego jest tak pięknie wydana.
Wydarzenie to cieszyło się dużym zainteresowaniem. Uczestnicy spotkania mieli niepowtarzalną szansę, by poznać autorkę osobiście, zadać jej pytania oraz zdobyć autograf na przedpremierowym egzemplarzu książki Ściśle Tajne. Magdalena Winnicka, rodowita wrocławianka, od kilku lat mieszka w Smolcu z narzeczonym, dwoma synami i charakternym kotem. Z wykształcenia inżynier produkcji, jednak to pisanie książek stało się jej prawdziwą pasją.
To się dla mnie tak niespodziewanie wydarzyło, że ja sama nie umiem tego wytłumaczyć, jak to się zadziało, ponieważ rzeczywiście pracowałam w zawodzie w Norwegii i to się stało z dnia na dzień. Nigdy nie myślałam wcześniej o pisaniu. W życiu bym już nie zamieniła tego. Nie wyobrażam sobie bez tego życia. Ja jestem w ogóle pracoholikiem, więc ja przy tych książkach siedzę jak długo tylko mogę.
Swoje życie zawodowe poświęciła literaturze, tworząc powieści, które przyciągają rzesze wiernych czytelników. Do tej pory wydała już kilkanaście tytułów, z których książka Coś Nowego stała się prawdziwym hitem Empiku i do dziś cieszy się ogromną popularnością wśród czytelników.
Też całkiem inaczej już piszę, bo wcześniej przy pierwszych książkach cały czas wracałam do poprzednich rozdziałów, cały czas je po prostu dopieszczałam. Przy ostatnich książkach, które pisałam, nie mam w ogóle takiego poczucia, że nie wiem, chociażby kropkę bym inaczej postawiła.
Autorka 11 powieści, które potrafią szargać nerwy i przyspieszać bicie serca, zabrała zgromadzoną publiczność do swojego literackiego świata. Jej książki pełne humoru, emocji i zaskakujących zwrotów akcji na długo pozostaną w sercach czytelników. Magdalena Winnicka nie zamierza zwolnić tempa, już planuje kolejne książki, które na pewno staną się równie popularne jak jej wcześniejsze powieści. Groźny pożar na obiekcie Kolegium Nauczycielskiego w Zgierzu. Około 15 jednostek walczyło z ogniem przez 9 godzin. Zapraszamy na materiał. Piątkowe popołudnie 28 lutego w Zgierzu na ulicy 3 Maja doszło do groźnego pożaru. Palił się budynek, który niegdyś pełnił funkcję internatu oraz kolegium nauczycielskiego, a obecnie jest pustostanem. Po przybyciu pierwszych zastępów straży pożarnej na miejsce zdarzenia okazało się, że ogień pojawił się na poddaszu tego obiektu. Budynek ten, związany z dawnym seminarium nauczycielskim, od lat nie był użytkowany i stopniowo popadał w ruinę. Strażacy wyposażeni w aparaty ochrony układu oddechowego natychmiast przystąpili do akcji gaśniczej. Dzięki sprawnej pracy służb ogień gaszono zarówno od wewnątrz, jak i z zewnątrz, przy użyciu drabin oraz podnośnika. Dodatkowo w celu zapewnienia ciągłego zaopatrzenia w powietrze na miejsce skierowano samochód, który dostarczył niezbędne butle z tlenem. Działania strażaków obejmowały także prace rozbiórkowe dachu, które miały na celu dogaszenie pożaru. Według wstępnych ustaleń Straży Pożarnej prawdopodobną przyczyną pożaru było podpalenie. Ogień najprawdopodobniej pojawił się w kilku miejscach naraz. Okoliczności zdarzenia wyjaśnia policja oraz specjaliści od spraw pożarnictwa.
Co ważne, w wyniku pożaru nikt nie ucierpiał, jednak akcja gaśnicza trwała aż 9 godzin, a w działaniach brało udział 47 strażaków. Budynek, w którym powstał pożar, był niegdyś miejscem, w którym wiele lat mieszkały osoby związane z seminarium nauczycielskim. Został przekształcony w dom studenta w latach 50. XX wieku, mogąc pomieścić nawet 250 osób. Z czasem stracił jednak swoją funkcję i od wielu lat stoi pusty. Prokuratura rejonowa w Zgierzu zapowiedziała postępowania dotyczące spowodowania pożaru. Obecnie trwa dochodzenie mające na celu wyjaśnienie pełnych okoliczności zdarzenia. Tegoroczny turniej bajkowych strof zabiera najmłodszych w magiczną podróż do świata Danuty i Doroty Gellner. Ich twórczość od lat bawi i uczy, a teraz stanie się inspiracją dla dzieci biorących udział w konkursie.
W tym roku turniej bajkowych strof nabiera wyjątkowego charakteru. Organizatorzy zapraszają dzieci do odkrywania twórczości dwóch niezwykłych pisarek, Danuty i Doroty Gellner. Matka i córka stworzyły bajkowy świat, który od lat bawi i uczy kolejne pokolenia.
Jest to konkurs promujący poezję dla dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym. W tym roku w takim wymiarze międzypokoleniowym, ponieważ będziemy inspirować się twórczością Danuty i Doroty Gellner, pisarek, prywatnie matki i córki. Zapraszamy do udziału w konkursie.
Do udziału w konkursie mogą zgłaszać się dzieci w wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym. Czekają na nich trzy kategorie: prace plastyczne, recytacja, małe formy teatralne. Zgłoszenie oraz szczegółowe informacje można znaleźć na stronie organizatora w zakładce Oferta, konkursy. To wydarzenie, które nie tylko rozwija wyobraźnię, ale także łączy pokolenia.
Dzień Kobiet tuż, tuż, a my sprawdziliśmy, czy panowie są gotowi, czy dopiero sobie przypomnieli.
Drogie panie, jutro to ten dzień, kiedy kwiaty będą szły jak świeże bułeczki, a mężczyźni, no cóż, właśnie, czy ogarniają, że jutro jest Dzień Kobiet? Czy mają już dla was jakiś prezent? Czy będą kupować na ostatnią chwilę? Sprawdziliśmy to.
Kupiłem mojej żonie, bo kończyła 5 marca kupiła, kończyła 50 lat. Dostała ode mnie pieniążki i mogła sobie co chce, to kupuje, bo ja prezentów nie kupuję.
Pewnie kwiaty. Klasyka. <laughs> Tak jest.
Jutro.
I co to będzie?
Zobaczę, co mi przyjdzie do głowy.
Dostanę 15 forsę, to jakoś wejdzie, no.
Czyli pan kobiecie da forsę.
Nie no, prezent kupię, dobry prezent. Musi być jakiś prezent.
Jaki to będzie?
No, zobaczymy.
Już kupiłem.
Aha.
Już.
Co to było?
Minęliśmy jubilera.
Minęliśmy jubilera i tak. A! A!
Jutro.
Co to będzie?
Nie mam zielonego pojęcia. Pewnie jakiś bukiet kwiatów.
Jutro dopiero.
Tylko po pracy.
Co to będzie?
A, jakiś słodycz na pewno i kwiatek standardowo.
Już pomyślałem wczoraj. Już zakupione, kwiaty zakupione, czekoladki zakupione. Także myślę, że romantyczny wieczór spędzimy i będzie wszystko w porządku.
No będą kwiaty, czekoladka. Dziękuję.
Drogie panie, niech ten dzień będzie pełen uśmiechu i miłych niespodzianek. A mężczyznom przypominamy, kwiaty to podstawa, ale pamiętajcie, że codzienna troska działa przez cały rok.
Cały rok się myśli, cały rok trzeba po prostu o kobiety troszczyć się.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Życzę miłego weekendu i do zobaczenia w następny piątek.